Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Dzisiaj pada, ogólnie chyba, o, jutro będzie też burza, ale dzisiaj chyba tylko i wyłącznie pada. I mamy urodziny Hayley, plus mamy już naszą piwnicę. Tak jak możecie zauważyć, mamy zejście do piwnicy, w którym znajdują się takowe beczki. Te beczki to są beczki do postarzania, które nazywają się baryłkami i tutaj mamy użyj w piwnicy, aby postarzać produkty takie jak wina czy sery. No i dokładnie, e, dokładnie do tego one właśnie są. Tutaj pary na początek mamy, ale chyba w swoim wytwarzaniu dokładnie tak będziemy mieli również do wytwarzania takowe baryłki, które wymagają od nas drewna i twardego drewna. No plus tutaj trzeba by było postawić skrzynkę, żeby te wina zaczęły się przerabiać, więc w pierwszej kolejności to sobie zrobimy. Ja pewnie będę chciała dzisiaj iść na pustynię Kaliko, żeby poodkładać rzeczy. Będę chciała również, a tam prezent od Demetriusa był akurat, ale to zaraz wam przeczytam, ale będę chciała jeszcze iść oczywiście um, wszystkie tutaj nasiona kupić i posiać i przy okazji może jeszcze jakieś w zanadrzu kupić, ale to zobaczymy. Droga Nomi, od jutra zaczyna się trzydniowy festiwal na pustyni Kaliko. Skoro autobus znowu działa, cieszymy się, że możemy kontynuować tą ukochaną i uświęconą tradycję. Będą gry, darmowe jedzenie, nagrody i wiele więcej. Przy okazji każdego dnia losowo zostaje wybranych dwóch mieszkańców do prowadzenia małego sklepiku. Przyjdź i zobacz, co mają na sprzedaż. Do zobaczenia, Louis. My oczywiście z tego wydarzenia skorzystamy, bo to jest nowe wydarzenie, które się odbywa właśnie, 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 a jak to nazwać? Latem? Nie, wiosną. Mamy wiosnę, tak. Dobra, tutaj do wyrzucenia. Potrzebujemy oczywiście naszego konika, potrzebujemy zasiać roślinki, to jest w sumie chyba jedno z najważniejszych dzisiaj zajęć. Oczywiście mamy też Hayley, której trzeba dać prezent, ale dajcie mi chwilkę, bo muszę przemyśleć, co ja chciałam zrobić. Potrzebuję... Potrzebuję, czegoś potrzebuję, ale nie do końca wiem czego. Um, na Kaliko chciałam się udać. W sumie jutro też musimy się udać na Kaliko, ale dzisiaj myślę, że będzie to lepiej zrobić. A właśnie, chciałam odłożyć to, ale tego nie odłożę, bo już mamy taką muszę. Ale chciałam zobaczyć jeszcze coś, co podnosi mi wędkarstwo i ta przynęta podnosi mi wędkarstwo. Więc e, pójdę jeszcze sprzedać tą muszelkę. Pójdziemy dzisiaj zobaczyć, co się stało z Jojo Marketem. Oczywiście pozbieramy tutaj fasolki. Tutaj kwiaty urosły, ale to na razie pomijmy, jak wszystkie urosną, to dopiero wtedy tym się zajmę. Tutaj wszystko się ładnie przerabia, więc z tym nie musimy się tutaj babrać, o dziwo. I chodźmy dalej. A właśnie, rabarbar urósł. No dobra, to zaraz go posadzimy. Akurat rabarbar mam wykupiony w większej ilości. A i właśnie jeszcze coś dla Hayley chciałam.
To zaraz też coś sobie weźmiemy na prezent dla niej. I tak się muszę wrócić po nasiona, więc wrócimy się po rabarbar i właśnie weźmiemy coś przy okazji dla Hailey. Dla Hailey ona chyba uwielbia kokosa, bo tak, bo sam uwielbia kaktusy, a ona uwielbia kokosa. Mamy tutaj trzy rzadkie nasiona, więc sobie je posadzimy może w szklarni. Zobaczymy, jak tam z miejscem. I sadzimy nasz rabarbar. To jest nasz pierwszy w życiu rabarbar w sumie. Wcześniej go nie zasiewałam. To jest dosyć ciekawe. Trzeba teraz te dni, powiem wam szczerze, zmaksymalizować niestety. A to jest dosyć ciężkie, biorąc pod uwagę, że no jest sporo rzeczy do zrobienia, do zapamiętania i wiecie, to tak trzeba krążyć i pamiętać o tych wszystkich rzeczach, że tutaj muszę te nasiona, tutaj muszę do Hailey, tutaj muszę jeszcze tą rybę wyłowić, bo dzisiaj będziemy łowić legendę. No i wszystko to jest oczywiście do zapamiętania, ale wiadomo, z pamięcią czasem różnie bywa, więc e, dlatego taki dyskomfort to sprawia. Dobra, to do wyrzucenia, to też, to mamy do schowania, to tutaj i tylko zwierzaki do pogłaskania. No właśnie, trawą powinnam się też zająć, bo one zaraz nie będą miały jedzenia w sumie. Dobra, ale na razie, na razie idę wszystko sprzedać, bo nie mam miejsca w ekwipunku. No to nic już po, po prostu tutaj nie zrobię, oprócz e, uporządkowania spraw. Teraz tak, mamy to. Najpierw tak, fasolki, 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 fasolki mogę dać, a rabarbaru w ogóle nie mieliśmy, więc ja zostawię piętnaście tego rabarbaru. Przez co to mogę w ogóle odłożyć. Mogę zabrać ze sobą stąd te nasiona. Tutaj jeszcze schować. I to chyba tyle, resztę muszę sprzedać w większości. W większości, czyli to, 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 tego nie, to, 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 to i to, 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 to i to. I to chyba autentycznie wszystko. Więc lecę teraz jeszcze szybko do szklarni. Tak, tak to się nazywało. O dziwo. Sadzę te trzy owoce, sadzę te owoce. Jak mogę, to posadzę. I zbieram kawę. Dobra. Wszystko jest, drzewa rosną. Został nam jeszcze jeden antyczny owoc. Lecimy teraz tutaj szybciutko, żeby oczywiście pochować większość rzeczy. I tutaj mamy właśnie rzeczy do postarzenia, więc to będę brała, żeby postarzeć.
To... To do schowania, to do postarzenia, ale do postarzenia pamiętajmy, że... O, mamy dżem z kryształowego owocu! To mogę przy okazji oddać jeden shopom. I musimy pamiętać, żeby zrobić jeszcze skrzynkę zaraz. Skrzynkę wystarczy mi mała, więc może jakąś bym tu miała, ale wydaje mi się, że nie. W sensie nie widzę po prostu żadnej. Biorę tak. Dobra. Lecę dżem jeden sprzedać. Już się bałam, że sprzedam zaraz wszystkie. I możemy teraz iść postawić tutaj skrzynkę, żeby robiły nam się właśnie wina. Ja akurat mam ten przywilej, że mogę sobie kliknąć, włożyć te wina i one automatycznie się przerobią ze względu na to, że ze względu na to, że mam moda Automate, który właśnie rozprowadzi to wszystko po naszych beczułkach. Więc one teraz będą się starzeć, tak jak widzicie, potrzeba im pięćdziesiąt sześć dni, żeby maksymalnie się postarzały, a to jest bardzo, bardzo dużo czasu, no, który gdzieś tam sobie powoli będzie mijał, mi akurat to nie przeszkadza, niech się po prostu to tworzy, to będą potem wina lepszej jakości, które będą nam dawać lepsze rzeczy. Po prostu. No i mamy szopa i mogę mu oddać nareszcie ten dżem, za który dostaniemy coś w nagrodę. Shop dzięki, Bobo weź to. Dziennik szopa. Sklep shopów powiększył się. Znajdujesz kopię dziennika shopów. Książka, e, która sprawia, że krzaki włókna mają większe szanse, że wypadną mieszane nasiona. W sumie nie sądzę, że to jest potrzebna książka, ale jak już jest, to niech będzie. Pójdziemy sobie do zakazanego lasu, bo chyba tak on się nazywa. I oczywiście wezmę te wszystkie kłody tutaj, pokonam. Nie mamy też dużo miejsca w ekwipunku, więc tym trzeba sobie jakoś tutaj radzić, no bo tak jak powiedziałam, mam dużo rzeczy do zostawienia na przykład na pustyni Kaliko i będę chciała się tam dzisiaj udać, żeby chociażby właśnie przehandlować różne rzeczy z handlarką na pustyni, no bo jest oczywiście niedziela, a y, później mm, później też y, następne trzy dni tak naprawdę też spędzimy na pustyni, y, robiąc tam wiele innych rzeczy, które zobaczycie. Ja się bardzo cieszę na ten event. Ten event jest dla mnie w sumie jednym z najfajniejszych eventów, które dotychczas wypuszczało Stardew Valley i najlepiej się na nim bawię, więc mam nadzieję, że wy również podzielicie moje zdanie. No i dobra, lecimy po rybę, tylko ja zawsze mam ten problem, że nie wiem, czy ta ryba jest tutaj, czy ona jest w górach, więc y, musicie dać mi chwilę na przejechanie się tutaj, żeby zobaczyć, czy ta ryba jest tu, I chyba mi się nie wydaje, że ona jest tutaj. Dajcie mi chwilę, ja to sprawdzę. Dobra, zamiast po prostu zgadywać, trzeba było to sprawdzić i sprawdziłam, e, jednak ryba jest w górach, więc e, nie tutaj, ale tutaj jeszcze się przejedziemy po okolicy, może coś znajdziemy, jak nie, to trudno. E, ja raczej nic z tych rzeczy, które tutaj są, już w sumie nie potrzebuję. Dobra, to sobie wezmę, bo to będę potrzebowała w pierwszej kolejności, to i to. To są trzy rzeczy, które w pierwszej kolejności będę chciała zrobić, czyli dać Hailey prezent, użyć biletu u Luisa i właśnie wyłowić rybę. Tylko do wyłowienia potrzebuję jeszcze wędki. Dobra, Hailey jest u siebie. Okej, okej. Okej, okej. Dużo drzew porosło, widzę tutaj um, mchem. Mamy dwie bagietki. Dzisiaj szczęście nam dopisuje, więc może również rozwalę pudełko u Clinta. Dobra, Hailey. E, wdech to dla mnie, wow, Nomi to najlepszy prezent urodzinowy ever. Mamy z nią dziesięć na dziesięć. Super, ja wiecie co, jeszcze wykorzystam sobie tutaj rubin, żeby go dać Emily. Och, jest idealny, ostatnio czułam się trochę ospała, rubiny idealnie dodają energię duszy, bo ona uwielbia kryształy, a że ja akurat kryształy mam przy sobie, to czemu by z nich nie skorzystać? No i dobra, lecimy teraz szybko jeszcze tutaj do dwóch śmietników. Potem lecimy po bilet. Wezmę, przepukam pudła u Clinta. W sumie może na chwilę wrócę na przystanek autobusowy. Hmm, zobaczymy, bo bym wzięła jeszcze te boksy. O, dzień dobry przy okazji, Louis. I mamy skarb. To fajnie. To jest akurat do sprzedania. Niepotrzebne nam aktualnie. Teraz tak, to, to mamy do przepukania u Clinta. No i właśnie może jeszcze wezmę na przystanek, bo mamy te niebieskie pudełka tajemnicze też do przepukania. Może tak bym zrobiła. O, chodźmy w takim razie tutaj. Ja wezmę te pudełka, przepukamy to u Clinta, pojadę wtedy na pustynię, załatwię wszystko na pustyni, co do załatwienia jest. O nie, mieliśmy nasiona kupić, ja nie wiem, czy zdążę wszystko zrobić. To jest tragiczne, to jest tragiczne, to jest tragiczne. Czekajcie, muszę to przemyśleć. E, co ja chcę zrobić? Pamiętajmy, że trzeba nasiona kupić, ale ja bym chciała większość rzeczy tutaj odłożyć, które bym mogła odłożyć. I pudełka chciałam wziąć do Clinta. Dobra, to mam jakąś jasną, jasne pole do manewru, w sensie wiem, co chcę zrobić, o może tak to powiem inaczej.
I teraz tak, dobra, lecę w takim razie do Piera, potem idę do Clinta. Clint jest do szesnastej, więc nie wiem, czy zdążę. Dobra, czekajcie. Pójdę na razie do Clinta, potem do Piera, bo w przeciwnym razie mogę nie zdążyć, a tak może jeszcze się uda zdążyć. O, mamy śmieciowy kapelusz. Ciekawe, zaraz wam powiem dlaczego ciekawe. Dlatego, że śmieciowy kapelusz ma chyba zero przecinek zero ileś procent na wydropienie, dlatego jest to dosyć ciekawe. A to jest chyba nasz pierwszy śmieciowy kapelusz, który udało nam się na tej serii złowić ze śmietników. Dobra, mam wszystko, więc lecimy teraz do Piera. Szybko. Mam taką nadzieję. Do Piera. Do Piera, zaraz potem na pustynię, zaraz potem w góry na ryby. Choć jutro też możemy złowić tą rybę, ale jakbym ją złowiła dzisiaj, to bym miała już wszystko z głowy. No i dobra, bo ja teraz absolutnie nie wiem... O, mamy scenkę. Nie wiem, ile nasion będę musiała kupić. Gaz, mam coś dla ciebie. Zamieniam się w słuch. Jest to zbiór lokalnych i organicznych warzyw. Są ręcznie zbierane i przesortowane dla jak najwyższej jakości i smaku. To okazja jedyna w swoim rodzaju. Brzmi całkiem nieźle, przydałoby mi się dobre warzywa do knajpy. Ile to kosztuje? Tylko... bełkot, bełkot... Słucham? Ha, ha, ha! Przez chwilę wydawało mi się, że słyszałem dwadzieścia pięć tysięcy złota? Ech, zgadza się, niezła oferta, co? Pierre, oszalałeś? Nie ma szans, żeby mnie było na to stać. Musiałbym sprzedać całą knajpę. Przypadkiem podsłuchałam cenę. Toż to skandal, powinieneś się wstydzić. Czekaj, co powiesz na dziesięć tysięcy złota? Nie ma mowy. To katastrofa, Nomi. Myślałem, że to jest pewna strategia biznesowa. Okazuje się, że nikt nie kupi warzyw po dziesięciokrotnej cenie, nawet jeśli mają naklejkę z napisem ekologiczne. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Może nie bądź takim sknerą, jestem oburzona, że nie chcieli moich warzyw. No właśnie, bo Pierre handluje moimi warzywami, które mu, mieliśmy mu dostarczyć z tej najwyższej jakości, więc ja bym powiedziała, żeby nie był takim sknerą. Myślę, że na to zasługuje. Hej, nikogo nie zmuszam do zakupu. Jeśli nie podoba im się cena, mogą iść gdzieś indziej.
Chyba masz rację. Jeśli zdenerwuję wszystkich moich klientów, mogę ich wtedy stracić. No właśnie. Tak w ogóle, Nomi, wygląda na to, że przydałoby ci się wegetariańska kolacja. Co ty na to? Kupisz je z powrotem za niską, niziutką cenę w wysokości dwa tysiące pięćset jeden złota? No chyba sobie śnisz. Dzień dobry, na zakupy. No i dobra, ja idę kupić nasiona, absolutnie nie mam pojęcia ile, więc idę to jeszcze policzyć przy okazji. Dobra, wydaje mi się, że aktualnie kupiłam wszystko, co do zakupu mamy, więc lecimy teraz na przystanek autobusowy, lecimy na pustynię, bo wydaje mi się, że mam wystarczająco miejsca, żeby się tym zająć. I wydaje mi się, że potem pójdziemy złowić rybę, plus jeszcze pamiętajmy, że chciałam udać się do, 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 do sklepu George'a, bo tam coś się stało i się otworzyło, więc chodźmy po prostu zobaczyć, co tam się wydarzyło. No ale na razie, tak jak powiedziałam, jesteśmy na pustyni, czas tutaj porobić rzeczy, które są do zrobienia i ewentualnie później właśnie wrócić. Dobra, ja potrzebuję parę bomb, nie zapominajmy, że na, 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 na Ginger Island. Nie wiem ile, więc wezmę sobie te trzy bomby w sumie. Choć w sumie może wezmę dwie duże bomby. Cztery duże bomby, a tą małą zostawię. Bo ta mała w sumie mi po nic. I idziemy w takim razie zakupić rzeczy, odłożyć je tam i wracamy łowić ryby. Przecież trzeba tak zrobić. No to iridium w końcu kiedyś bym mogła tu przynieść, żeby to sobie kupić, ale na razie nie mam wystarczająco irydu, żeby w to zainwestować. Dobra. Lecimy w takim razie odłożyć, oprócz tych czterech bomb. I teraz trzeba iść jeszcze zasiać nasiona. Pamiętajmy, że właśnie jeszcze dzisiaj trzeba zasiać te wszystkie nasiona. Więc ja je sobie zasieję i potem pójdziemy łowić ryby i potem ewentualnie do Joja Martu. Jeśli nie uda nam się do Joja Martu udać, no to zrobimy to kiedy indziej. Kiedy? Nie wiem. Nie pytajcie się, bo tak szczerze ja nie nadążam. Ja nie nadążam z tym, co tutaj powinnam zrobić. No ale cóż, tak to właśnie wygląda. Tak to wygląda, jak się człowiek spieszy i potem tyle rzeczy jest do zrobienia, no to tak to właśnie wychodzi. Dobra, jeszcze trzeba w ogóle tutaj ponaprawiać te grządki, bo widzę, że ewidentnie się coś popsuło. A i ja chyba kupiłam za mało? Nie, chyba nie, chyba nie. Dobra, zobaczymy zresztą. Jak kupiłam za mało, to To nie wiem w sumie. To kupiłam trochę więcej pasternaka i tego, więc może nie będzie tak źle. Ale wydaje mi się, że wszystko wyliczyłam autentycznie tak, jak powinno być. Więc może, yy, może nie będzie źle. Widzę, że już zasadziłam źle ziemniaka tutaj. Ewidentnie źle ziemniaka zasadziłam. O nie, to nie tak miało być. Coś tu się popsuło jednak. O, tutaj miały być... E, te. No nie wiem. Coś się popsuło jednak. Chyba nie tak to miało wyglądać. Coś tu popsułam. Ale trudno. Biorę jeszcze to. Zaraz się przekonamy, co tak naprawdę popsułam. Bo może nie tutaj po prostu to miało być zasiane. Czekajcie, bo jak ja mam to zniszczyć teraz, tak? No trudno, no zniszczę, no. Jeszcze jeden kalafior. Jeden kalafior. Dobra, te ziemniaki posadzę tutaj teraz. Bo tutaj jeszcze jest wolne miejsce. No i tutaj mamy jeszcze wolne miejsce i to chciałam w sumie na ziemniaki i na jarmuż, ale chyba coś poszło nie tak, ewidentnie. No trudno, nie pamiętam jak to było. Musicie mi wybaczyć, tutaj jest jeszcze jedno miejsce do posadzenia i zaraz coś tutaj wkleję, ale potrzebuję odłożyć te. Mogę tu wkleić nawet... Yy, może jedno mieszane nasiono w sumie. Może jedno mieszane nasiono. Idziemy wyłowić tą rybę. O, pasternak, niech będzie. Idę po tę rybę, bo przecież to jest jakaś katastrofa, co tu się dzisiaj dzieje. Pracuję na takim najwyższym pułapie moich <laughs> możliwości, żeby wszystko zapamiętać, a i tak nie idzie po mojej myśli. Ech, tak to już bywa. No dobra, niedużo nam już do zrobienia zostało, tylko ta ryba. No i ewentualnie ten Jojo Mart. Ale to tak jak powiedziałam, to jest naprawdę... Tutaj powinna być ta ryba. To jest naprawdę ewentualność ten Joja Mart. Bo ta ryba... O, widzę ją, tam pływa. Ta ryba jest tą najważniejszą rzeczą w sumie na dzisiaj. Póki pada, bo ona jest o tyle uciążliwa, że w wiosnę musi padać, żeby ona się wyłowiła. A yy, no wiecie jak to jest, czasem ciężko po prostu z deszczem. Są takie... Mm, są dni wymuszone przez Stardew Valley i są dni opcjonalne, kiedy może padać deszcz. No i ja z reguły tych dni opcjonalnych y, to mam bardzo mało, jeśli chodzi o padanie deszczu.
A tych wymuszonych, no to wiadomo, to są przez grę wymuszone dni, więc nie mam na nie wpływu po prostu. Zwłaszcza chyba w pierwszym roku są jakieś dni deszczu wymuszone. Nie wiem, czy to działa jako powielenie w każdym roku, czy tylko właśnie w pierwszym. Czy ja tej ryby nie złowię? Coś się nie zapowiada aktualnie. Pamiętajmy, że musi być to ryba z czapką, a mamy jakieś cztery godziny max. Nawet bym powiedziała, że trzy max. Ech, no i tak to jest, tak to jest. Czegoś oczekujesz i już, już pięć ryb innego rodzaju niż tą, co oczekuję. O, to nadal nie ta? A już chciałam się ucieszyć, że to ta! I widzę, że to nie z kapeluszem. No to skoro nie z kapeluszem, to na pewno nie ta. O, na maksa. Może teraz? No nie. Ona tutaj pływa. Ja ją widzę, tutaj pływa. Ale może jest za daleko? Nie no, wydaje mi się, że stąd się ją łowiło. Nie dało jej się znikąd indziej łowić. I musiałam mieć dziesiąty poziom łowiectwa. Hmm, wydaje mi się, że tak, że wszystko jest git. Choć patrząc na to, jak sobie radzę, coraz bardziej powątpiewam. Wiecie, to zawsze jest jakiś taki obszar, w którym można złowić tą rybę. A może powinnam tam od prawej strony ją łowić? No patrzcie, nadal nic w ogóle. Straszna sytuacja. Może ona jest w jakichś godzinach? Nie no, wydaje mi się, że jedynym warunkiem jest to, żeby padał deszcz i, i to w sumie tyle. Nie ma żadnych warunków pobocznych. No ale ile byśmy aktualnie nie łowili, to zaraz mi się spławik skończy i tyle będzie z naszego łowienia. Pamiętajcie, że jak już dojdzie do momentu, kiedy będziemy mieli tą rybę, to ja na chwilę zamilknę, bo to będzie trudna ryba do wyłowienia. Wbrew pozorom wydaje mi się, że z tych legend najtrudniejsza do wyłowienia. Oni chyba nawet nie ma mowy, żeby ją wyłowić w pierwszym roku.
No, coraz później, a ja nie mogę wyłowić tej ryby. Mm, coś mi się wydaje, że dzisiaj tego nie zrobimy. Nie wiem, czy nie powinnam od prawej strony tego łowić. Choć, tak jak mówię, wydaje mi się, że przez całe życie łowiłam z tej strony i dawało radę. Ale dzisiaj nie daje rady. Ewidentnie nie daje rady. Zaraz będzie pierwsza. I już sobie nie połowimy. No świetnie, papuga zapiszczała i myślałam, że to ryba. Może na emeralda się złapie. O, jest! Mamy! Uhu! Mamy legendę! Ostatnia ryba do naszej kolekcji. Chyba tak, na to wychodzi. Nie, jeszcze jedna. A, potrzebuję ryby z... Ostatniej ryby z Ginger Island. I to już będzie rzeczywiście ostatnia ryba, ale dobra, zmierzamy szybko do domu, bo ja mam bardzo mało czasu, żeby udać się do łóżka. O dziwo, udało się, więc ja w drodze powrotnej przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. I, a jeśli jesteście nowymi osóbkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. I zawsze mnie to cieszy, jak przybywa jakaś nowa osóbka, która chciałaby zasubskrybować mój kanał. Ja teraz szybko potrzebuję tutaj jeszcze w miarę uporządkować swój ekwipunek, ale <laughs> wiecie, muszę zrobić to na tyle szybko, żeby czas tutaj nie uciekał, przez co jestem trochę ograniczona. Dobra, dawaj tak. Jeszcze chciałam sprzedać dwie rzeczy. Te dwie rzeczy właśnie. Dobra, lecimy na sprzedaż. E, jak będzie pięćdziesiąt, to musimy zmierzać do łóżka już.
No i tak, tego nie zrobiłam, legendy nie mam gdzie odłożyć, to do odłożenia gdzie indziej, to do domu i tak, dobra. No to wszystko na to wygląda, w domu prawdopodobnie padniemy, zanim dojdę do łóżka, ale potrzebuję się wyrzucić z wszystkich rzeczy i tak jak mówiłam, to jest chyba nasza pierwsza taka czapka. Tak, śmieciowy kapelusz, tak. No dobra, to zobaczmy, ile zarobiliśmy na dzisiaj. Powinna być to całkiem przyjemna sumka, bo sprzedaliśmy skrzynkę za pięć tysięcy. Mamy dwadzieścia osiem tysięcy czterysta czterdzieści jeden złota. No i cóż, ja dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!